Cóż, muszę Wam powiedzieć, że tak efektownego i przeładowanego akcją zestawu gier na Androida dawno już nie mieliśmy. To kapitalny zestaw premier, w którym mamy wszystko. Wartką akcję, emocje, dynamiczną rozgrywkę i Pokemony. Tak, nawet one się tu znalazły, a konkretnie jeden osobnik. No to do dzieła! Reckless Racing to żelazna klasyka gier samochodowych na urządzeniach mobilnych. Do tej pory daje nam ona sporo radochy i jest jedną z najlepszych samochodówek ukazanych w widoku z góry. Studio Pixelbyte nie zamierza rezygnować z udanego konceptu, tym razem proponując zamiast klasycznych wyścigów produkcję, w której naszym zadaniem jest uciec z miejsca rozboju, mijając po drodze szereg policyjnych patroli i zważając na ruch uliczny. Reckless Getaway daje nam sporo emocji związanych z ucieczką przed policyjnym pościgiem, a przecież na drodze spotkamy wiele alternatywnych ścieżek jazdy, power-upów i różnych przeszkadzajek, które z pewnością nie ułatwią nam dotarcia do celu. Strzelanie do zombie. Ten temat już doskonale znamy, był już przecież wielokrotnie wykorzystywany w różnego rodzaju grach mobilnych. Trzeba jednak przyznać, że Zombie Gunship Survival, czyli kontynuacja bardzo udanej pierwszej części tej serii, podejmuje tę tematykę z nieco innej strony. To bowiem tytuł, w którym wcielamy się w rolę osoby obsługującej działko znajdujące się na pokładzie śmigłowca. Naszym zadaniem jest osłona żołnierzy znajdujących się na powierzchni ziemi przed naporem zombie, które starają się zniweczyć cały trud włożony w akcję. To naprawdę bardzo ciekawa i przemyślana rozgrywka, która z pewnością da Wam sporo dynamicznej zabawy. Kto by pomyślał, że kiedykolwiek doczekamy się mobilnej gry poświęconej jednemu Pokemonowi. I to nie Pikachu, Charmanderowi czy Bulbazaurowi, ale temu, który jest bodaj najbardziej wyśmiewany przez miłośników tego anime. Mowa o Magikarpiu, stworku, który nie posiada praktycznie żadnej wartości bojowej, a jednak osiągnął status postaci kultowej. W Pokemon Magikarp Jump staramy się pokazać, że jest to jednak bohater, którego możemy odpowiednio wytrenować i rozwinąć. Cały czas zajmujemy się więc naszym podopiecznym, żywiąc go, trenując i startując w zawodach polegających na jak najwyższym skoku w górę. Osobliwe, ale jakże wciągające. Jeśli mieliście niedosyt po ostatnich wyczynach EA w kontekście mobilnej FIFA, to z całą stanowczością mogę powiedzieć, że oto do Google Play wkroczył prawdziwy król futbolu w odsłonie na Androida.
Pro Evolution Soccer 2017 to gra po prostu świetna, ze znakomitym systemem sterowania, bardzo ładną grafiką i całym mnóstwem różnorodnych trybów rozgrywki, opartych głównie na module MyClub. To tytuł dający naprawdę sporo radochy ze strzelania kolejnych goli, z całym mnóstwem zaawansowanych technik rozgrywki i po prostu piekielnie grywalny. Konami wybrało najlepszą możliwą drogę rozwoju mobilnej odnogi PESA i muszę z przyjemnością oznajmić. To najlepsza piłkarska gra na Androida i kropka. Kult. Czysty, bezpretensjonalny, soczysty kult. Pomysł przeniesienia oryginalnego Shadow Warriora z roku 1997 na grunt mobilny wydawał się być naprawdę szalenie karkołomny, ale finalnie okazało się, że wrzucenie tego kultowego dzieła studia 3D Realms do Google Play to strzał w dziesiątkę. Przygody Lo Wanga nie zestarzały się ani trochę i nadal jest to niesamowicie grywalna, oldschoolowa produkcja, obok której trudno przejść obojętnie. To jazda bez trzymanki, z dużą ilością krwistego posocza i absurdalnych sytuacji, ale za to właśnie gracze 20 lat temu pokochali ten tytuł. Warto jednak napomknąć, że bez zewnętrznego kontrolera w ten tytuł gra się bardzo ciężko. Poza tym, cóż, naprawdę warto. Musicie przyznać, że świetnych tytułów w tym wydaniu jest naprawdę cała masa. Nie wierzę, że nie zainteresujecie się chociaż jednym z nich. W końcu to pierwsza liga gier na Androida. Z kolejnym, mam nadzieję nie mniej efektownym zestawieniem widzimy się już za tydzień. A tymczasem lajkujcie, komentujcie i subujcie jak szaleni. Strzała!